Podcast geopolityczny. Przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku dwa tematy, dwa tematy bardzo istotne z punktu widzenia bezpieczeństwa międzynarodowego, także bezpieczeństwa naszego kraju. Pierwszy temat to wizyta Benjamina Netanyahu, premiera Izraela w Stanach Zjednoczonych, jego spotkanie z czterdziestym siódmym prezydentem Stanów Zjednoczonych, z Donaldem Trumpem i te słowa, które tam padły, ta zapowiedź nowego amerykańskiego planu dla Bliskiego Wschodu, a konkretnie przynajmniej na tym etapie dla strefy Gazy. Mowa o przesiedleniach Palestyńczyków i o zrównaniu z ziemią strefy Gazy. To są słowa Donalda Trumpa. Mój komentarz, moja analiza tego, co to będzie oznaczać dla pokoju na Bliskim Wschodzie i dla znacznie szerszej sytuacji geopolitycznej. Temat drugi, bardzo istotny, to niedawna wypowiedź Wołodymyra Zełenskiego, który w wywiadzie dla Piersa Morgana powiedział, że Ukraina potrzebuje broni jądrowej. Przedstawił także warunki, jakie jego zdaniem powinny zostać spełnione, aby doszło do stworzenia takiego systemu bezpieczeństwa w naszej części Europy. I oczywiście pytanie, na ile to jest realne, na ile sam Wołodymyr Zełenski będzie w stanie to realizować i co to oznacza dla państwa polskiego. Zachęcam Państwa do subskrypcji mojego kanału, do wspierania go, do komentowania, lajkowania i udostępniania linków w mediach społecznościowych. Przechodzimy do pierwszego tematu. czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku doszło do spotkania w Waszyngtonie między premierem Izraela Benjaminem Netanyahu a prezydentem Stanów Zjednoczonych Donaldem Trumpem. Jest to, można powiedzieć, pierwsza gościna ze strony Trumpa dla zagranicznego przywódcy tuż po zaprzysiężeniu go jako czterdziestego siódmego prezydenta Stanów Zjednoczonych. To jest bardzo znamienne, mnie to w żaden sposób oczywiście nie dziwi, że akurat to Benjamin Netanyahu jest tym pierwszym politykiem, z którym Trump się spotyka właśnie w Waszyngtonie od samego początku i nawet jeszcze tej kampanii, która była, wskazywałem Państwu na to, że Trump jest politykiem, no ja bym to nazwał nawet ultra proizraelskim, że będzie to polityk, który będzie realizował w bardzo dużej mierze zamierzenia strategiczne Izraela na Bliskim Wschodzie. Od samego początku to mówiłem, mówiłem to w trakcie kampanii wyborczej, jeszcze tuż przed zaprzysiężeniem i po zaprzysiężeniu. No i właściwie to wszystko się potwierdza. Na wspólnej konferencji, konferencji Benjamina Netanyahu, który jest ścigany przez Międzynarodowy Trybunał Karny, warto o tym wspomnieć, wiele państw zadeklarowało, że aresztuje premiera Izraela, kiedy on stanie właśnie na, w granicach danego, danego państwa. Oczywiście to w Stany Zjednoczone nie przestrzegają uchwał Międzynarodowego Trybunału Karnego. Na tej wspólnej konferencji Benjamina Netanyahu i Donalda Trumpa padły bardzo zaskakujące dla wielu komentatorów, dla wielu ekspertów, dla wielu polityków tak zwanego kolektywnego Zachodu słowa. I tutaj warto rzeczywiście przytoczyć te słowa Donalda Trumpa. Prezydent Stanów Zjednoczonych powiedział, cytuję: U S A przejmą strefę Gazy, będziemy odpowiedzialni za rozmontowanie wszystkich zagrożeń, bomb i innej broni na tym terenie. Zrównamy teren z ziemią i pozbędziemy się zniszczonych budynków. Stworzymy rozwój gospodarczy, który zapewni nieograniczoną liczbę miejsc pracy i mieszkań dla mieszkańców tego obszaru. Koniec cytatu. Prezydent Trump dodał przy okazji, że Palestyńczycy, jego zdaniem, cytuję, nie powinni mieszkać na tym terenie, który wiąże się dla nich tylko ze śmiercią i zniszczeniem, i powinni zostać przesiedleni do sąsiednich krajów arabskich, które na swój koszt miałyby wybudować dla nich miejsca do zamieszkania. To powiedział Donald Trump czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wywołało to ogromną burzę na Bliskim Wschodzie, ogromne protesty wśród Palestyńczyków. Sam Hamas bardzo ostro się wypowiedział wobec tych, tych planów. Bardzo wielu przywódców, także zachodnich, jak wspomniałem, jest zaskoczonych w ogóle takim tonem i taką propozycją. Nawet w Polsce, w mediach głównego nurtu, ta propozycja Trumpa przyrównywana jest do, do Afganistanu czy Iraku dla Stanów Zjednoczonych. Zwłaszcza ten przykład Afganistanu tutaj jest powoły-, przywoływany i nawet media głównego nurtu w Polsce mówią o tym, że Donald Trump właściwie proponuje swego rodzaju czystki etniczne, jeżeli chodzi o strefę Gazy, jeśli chodzi o Palestyńczyków, bo to, co rzeczywiście zaproponował Donald Trump, to jest kwestia przesiedlenia ponad dwóch milionów ludzi do innych państw, bez pytania zresztą o zgodę Egiptu czy Jordanii. Wiemy zresztą, że te państwa po prostu nie są przygotowane na przyjęcie tak dużej liczby uchodźców i to jest potężny problem dla nich. Natomiast pytanie, po co Stanom Zjednoczonym wchodzenie do strefy Gazy, tworzenie tam jakiejś właśnie takiej amerykańskiej enklawy. Z punktu widzenia Benjamina Netanyahu, z punktu widzenia obecnego establishmentu rządzącego Izraelem, jest to oczywiście propozycja wręcz doskonała, to jest propozycja wyśmienita. Ona w dużej mierze zdejmuje ciężar ze strony rządu izraelskiego za to, co się wydarzyło w strefie Gazy. To także będzie oznaczać, że trudno będzie przeprowadzić jakiekolwiek międzynarodowe śledztwo w sprawie zbrodni dokonanych w, w strefie Gazy, ponieważ jeżeli mają tam zostać, ma zostać ta ziemia zrównana, te wszystkie budynki, te zgliszcza właściwie, to co pozostało, ma wszystko zostać zrównane z ziemią, by tutaj użyć tego określenia Donalda Trumpa, no to jasne, że żadnego międzynarodowego rzetelnego śledztwa nie będzie. I to jest niewątpliwie szokujące dla, dla także kolektywnego Zachodu, bo to, że spora część państw Bliskiego Wschodu protestuje, prawda, i Turcja, i, pra-, i Arabia Saudyjska, i oczywiście sami Palestyńczycy, no o takich krajach jak Iran nawet nie wspomnę, bo to oczywista sprawa, że będą protesty. Natomiast to jest szokujące także dla sojuszników Stanów Zjednoczonych z, z, z NATO. Widać to zresztą bardzo dobrze po komentarzach w mediach głównego nurtu w Polsce. No jest to, tak jak powiedziałem, ultra proizraelski polityk Donald Trump. Mówiłem o tym w kampanii, podczas komentując kampanię wyborczą w Stanach Zjednoczonych. Mnie to absolutnie nie dziwi, to nawet nie chodzi tylko o zięcia Jareda Kushnera, ale całe powiązania Trumpa z Deep State, z kręgami proizraelskimi w Stanach Zjednoczonych. Wielokrotnie o tym mówiłem. Wielu polityków, wielu komentatorów takich określających się jako prawicowi czy konserwatywni nie chciało w to wierzyć, właściwie nie odsuwało od siebie tę myśl, że Donald Trump to nie jest gołąbek pokoju, że to będzie polityk, który będzie prowadził bardzo agresywną politykę międzynarodową, że to nie będzie polityka mająca na celu ochronę bezpieczeństwa takich państw jak Polska, tylko twarde egzekwowanie interesów Stanów Zjednoczonych, czy też kręgów proizraelskich. I to potwierdza się, jest to powrót absolutnie klasycznej geopolityki, klasycznego realizmu politycznego, polityki transakcyjnej, polityki siły, polityki bardzo agresywnej, polityki wykuwania stref wpływów, polityki narzucania przemocą, siłą, nie zawsze militarną oczywiście, swoich, swoich racji. Tak wygląda dzisiaj rzeczywistość międzynarodowa. Jest to oczywiście wynik nie tylko, jest przed, nie jest to wynik temperamentu samego Trumpa, ale interesów amerykańskiego głębokiego państwa, które doskonale rozumie, że powstrzymanie pewnych negatywnych tendencji społecznych w Stanach Zjednoczonych jest niezbędne do tego, aby rywalizować w konflikcie hegemonicznym z Chinami, ale także jest to wyraz przede wszystkim utrwalenia prymatu dolara w rozrachunkach międzynarodowych i oczywiście samego prymatu i hegemonii Stanów Zjednoczonych. Natomiast wracając do planu, planu Trumpa dla, dla strefy Gazy, jest to rozważenie realne wysiedlenia Palestyńczyków do sąsiednich państw, zniszczenia tych, tego gruzowiska, czyli zatarcia wszelkich śladów po, po zbrodniach i stworzenia czegoś na kształt amerykańskiej enklawy, która pełniłaby rolę oczywiście pod ochroną amerykańskiego wojska, czegoś, co media amerykańskie nazywają mianem śródziemnomorskiego Hongkongu. No, czy to jest realne, to jakby jest osobna kwestia. Niektórzy komentatorzy piszą o tym, że jest to skrajna nieodpowiedzialność, że jest to szaleństwo, że jest to plan czystek etnicznych, na które Palestyńczycy się nie zgodzą. Natomiast w takiej chłodnej analizie widać wyraźnie, że Donald Trump, jego zaplecze polityczne, jego zaplecze w służbach specjalnych, w wywiadzie, w siłach zbrojnych, w wielkim kapitale, w Big Tech, absolutnie nie bierze pod uwagę interesów Palestyńczyków. Taka jest po prostu brutalna rzeczywistość. Nikt w otoczeniu Donalda Trumpa nie bierze pod uwagę woli czy, czy właśnie tej, tej chęci powrotu Palestyńczyków do, do swojej, do swojej ojczyzny. Też musimy tutaj jasno podkreślić, że obecnie pojęcie państwo Palestyna jest, no, odnosi się do, przede wszystkim do struktury politycznej. Jeżeli chodzi o taką zdolność Palestyńczyków do egzekwowania suwerenności na określonym obszarze, no to to jest bardzo mocno ograniczane przez Izrael i to mówiąc najdelikatniej jak tylko można. Zgodnie z palestyńską konstytucją Palestyna obejmuje dwa dystrykty zajęte przez Izrael w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, czyli strefę Gazy i zachodni brzeg. Jerozolima z kolei miała być pod międzynarodową kontrolą, ale jak wiemy z historii, w wyniku wojny izraelsko-arabskiej ta no, została podzielona. Podzielona. Co prawda w sześćdziesiątym siódmym roku wojska izraelskie zajęły całą Jerozolimę, ale ten status międzynarodowy tego, tego miasta nie jest rozstrzygnięty. Społeczność międzynarodowa nie uznała Jerozolimy za, za stolicę, za stolicę Izraela, z pewnymi wyjątkami i tym pierwszym, najważniejszym wyjątkiem była decyzja Donalda Trumpa. To właśnie Donald Trump podczas swojej pierwszej kadencji, przypomnę tylko, że pierwsza kadencja Trumpa to były lata dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego, to właśnie Donald Trump jako pierwszy polityk międzynarodowy, jako pierwszy przywódca uznał Jerozolimę za stolicę państwa izraelskiego, czyli tak naprawdę wydając taki jednostronny werdykt w, tej, w tym, w tym konflikcie geopolitycznym. Natomiast co do Półwyspu Synaj, bo to też ważna historia, on został oddany Egiptowi w siedemdziesiątym dziewiątym, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku na mocy układu z Camp David. Jeśli chodzi o reakcje międzynarodowe, no to zacznijmy od reakcji Hamasu. Hamas wydał specjalne oświadczenie, który, w którym potępił wypowiedź Donalda Trumpa, wy-, no jakby wyraził potępienie dla całego tego planu. Napisano, że odzwiercia, odzwierciedla ten plan głęboką ignorancję wobec Palestyny i całego regionu. Co więcej, no tutaj potępiono wszelkie rozwiązania, które miałyby odzwierciedlać mentalność handlarza nieruchomościami. To jest cytat z tego oświadczenia. To jest ewidentne nawiązanie do biznesowej aktywności Donalda, Donalda Trumpa. Natomiast to, co jest bardzo istotne w tym oświadczeniu Hamasu, to jest To jest odniesienie się do tych, do tych planów przesiedlenia Palestyńczyków. Tutaj wyraźnie stwierdzono, że naród palestyński wspierany przez narody, inne narody arabskie, a także isla, inne narody islamskie, bo to też jest ważne rozróżnienie, oraz wolnych ludzi świata, jak napisano, cytuję, udaremni wszelkie plany przesiedleń i deportacji. Koniec cytatu. To jest ważne, to rozróżnienie narody arabskie i narody islamskie, ponieważ nie każdy naród wyznający islam jest narodem arabskim. Tutaj myślę, że między wierszami można spokojnie odnieść to do Islamskiej Republiki Iranu. Persowie nie są narodem arabskim, ale są wyznania islamskiego i to rzeczywiście pokazuje, jakie, z jakimi problemami zetkną się Amerykanie właśnie w strefie Gazy czy na Bliskim Wschodzie, jeżeli dojdzie do próby realizacji planu Trumpa w, na tym obszarze. To znaczy, no, to jest kwestia, to jest oczywiście fundamentalne pytanie, czy da się przeprowadzić plan Trumpa dla strefy Gazy bez wcześniejszego, bez wcześniejszej ewentualnej wojny z Iranem. Mówiłem o tym wielokrotnie, że Donald Trump jest politykiem nastawionym bardzo antyirańsko, czy też bardzo przeciwko Islamskiej Republice Iranu. I to jest fundamentalne pytanie, czy wcześniej dojdzie do jakiejś próby sił, do jakiejś, do jakiegoś przesilenia geostrategicznego na Bliskim Wschodzie, czy będzie próba wyłącznie ograniczenia tej ingerencji amerykańskiej do strefy Gazy. No niewątpliwie jest to już wejście Amerykanów na, na, na taki, w tak poważny, w tak poważny konflikt interesów, że no trudno będzie odwrócić uwagę amerykańską od, od Bliskiego Wschodu, od planów izraelskich, od dalekosiężnych planów Izraela, bo to też trzeba jasno, jasno podkreślić. Zatem z, ze strony Hamasu jest ba-, no, wyraźne weto, jest bardzo stanowcze przeciwstawienie się tej głębokiej ingerencji amerykańskiej w strefie Gazy, tej ignorancji, jak, na, jak napisano w oświadczeniu, wobec Palestyny i regionu, co zapowiada potężne problemy, potężne turbulencje polityczne i militarne właśnie na, na Bliskim Wschodzie. Natomiast no, też warto spojrzeć na to, co na reakcję Arabii Saudyjskiej, bo przecież od dwa tysiące dwudziestego roku, od podpisania porozumień abrahamowych, które co pra-, których co prawda Arabia Saudyjska nie była stroną, bo stroną był Bahrajn i Zjednoczone Emiraty Arabskie, ale wie-, wielokrotnie od dwa tysiące dwudziestego roku mówiło się o tej, tych planach, tych próbach amerykańskich załagodzenia relacji saudyjsko-izraelskich. Natomiast tutaj wyraźnie jest, jest zdystansowanie się wobec planu Trumpa. Arabia Saudyjska wyraźnie oświadczyła, że nie nawiąże relacji dyplomatycznych z Izraelem, jeśli nie dojdzie do stworzenia państwa palestyńskiego, które będzie obejmować te dwa obszary, o których już wspomniałem, czyli strefę Gazy i zachodni brzeg. Tak brzmi oficjalne oświadczenie saudyjskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych.
Arabia Saudyjska to ważny regionalny sojusznik Stanów Zjednoczonych, natomiast no, tutaj widać, że jest to bardzo, bardzo chłodna, chłodna reakcja. Mówienie o tym, że strefa Gazy miałaby stać się, cytuję, bliskowschodnią rivierą, jak, jak to było podkreślane, no, raczej nie przekonuje takich, takich sojuszników amerykańskich jak Arabia Saudyjska, która doskonale sobie zdaje sprawę, jakie mogą być geopolityczne konsekwencje tego typu działań. To może być właśnie wielka wojna na Bliskim Wschodzie. Z drugiej strony warto spojrzeć na reakcje w samym Izraelu. Myślę, że nie zaskoczę Państwa, jeśli powiem, że one są bardzo entuzjastyczne. Chociażby przyjrzyjmy się wypowiedzi byłego ministra bezpieczeństwa Izraela, określanego jako przedstawiciela skrajnej prawicy i to określanego przez media zachodnie, Itamara Ben-Gwira, który pochwalił, pochwalił propozycję Donalda Trumpa, by właśnie Palestyńczycy zostali wysiedleni na stałe ze strefy Gazy, co jest bardzo charakterystyczne zresztą dla, dla postawy tego polityka. Tutaj Ben-Gwir napisał w serwisie X, że jest to, cytuję, jedyne rozwiązanie. Jedyne rozwiązanie. Koniec cytatu. Ben-Gwir powiedział, że zachęcanie mieszkańców strefy Gazy do opuszczenia tej enklawy jest, cytuję, jedyną właściwą strategią, która ma pozwolić zakończyć wojnę w strefie Gazy. Koniec cytatu. To jest zresztą bardzo charakterystyczne dla innych podobnych polityków, którzy byli zwolennikami twardego rozwiązania siłowego. Wiemy doskonale, co się wydarzyło w strefie Gazy, co się dzieje w strefie Gazy. Przed, przed tym bombardowaniem, przed tym, przed tą inwazją wojsk izraelskich w strefie Gazy mieszkało około dwóch milionów trzystu tysięcy ludzi. Większa część z nich została, musiała opuścić swoje miejsce zamieszkania. Natomiast to ta propozycja Trumpa o tym, że to Egipt i Jordania na własny koszt miałyby przyjmować uchodźców, no wydaje się na razie no, najdelikatniej, jak tylko można powiedzieć, mało realistyczne. Pytanie, czy za tym pójdą jakieś zachęty ze strony Stanów Zjednoczonych, czy na odwrotnie, jakieś groźby pod adresem właśnie Egiptu i Jordanii. To jest bardzo, ale to bardzo istotne. Natomiast to nie jest tak, że wszyscy w Izraelu uważają, że to będzie wspaniały pomysł. Wystarczy chociażby wspomnieć słowa ministra do spraw diaspory Amichaja Chikliego, który nazwał słowa Trumpa, cytuję, geopolitycznym trzęsieniem ziemi, które jego zdaniem będzie oznaczać nowe rozdanie, jeśli chodzi o konflikt izraelsko-palestyński. No to oczywiście z jednej strony podkreśla tutaj Chikli, że że będzie to, że jest to polityczne, ważne polityczne osiągnięcie premiera Netanyahu, że wyraża tę chęć, że zostanie zaimplementowane, no ale samo już nazwanie tego geopolitycznym trzęsieniem ziemi, no ma też swoje jakby drugie dno, no też pokazuje, że to nie będzie coś, co jest, co będzie dobrowolnie przyjmowane przez wszystkie strony. To też trzeba jasno, jasno powiedzieć. Niemniej jednak rzeczywiście i minister do spraw diaspory, i chociażby Avigdor Lieberman z partii Nasz Dom Izrael, też partii skraj, określanej na Zachodzie jako skrajnie prawicowa, entuzjastycznie do tego wszystkiego podchodzą, mówią o tym, że, że jest to oddanie, że jest to tak naprawdę no, taki wielki ukłon w sprawie bezpieczeństwa Izraela. To, co napisał zresztą Avigdor Lieberman, to jest, to, to jest pokazanie, że, że to jest z punktu widzenia Izraela właściwy człowiek na właściwym miejscu, jeżeli chodzi o Donalda Trumpa. Niemniej jednak też w samym Izraelu można odczuć te obawy, co będzie, co będzie dalej, bo jednak ta sprawa wcale nie, nie, nie kończy. Nie kończy tematu chociażby podejścia innych państw, takich jak, jak Egipt, który jest członkiem przecież grupy BRICS od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, do kwestii rozwiązania dwupaństwowego. No, temat, tak jak powie-, powiedziałem, wszystko zasadza się na tym, czy dojdzie do znacznie głębszych przemian na Bliskim Wschodzie, bo to, że będą, że będą różnego rodzaju napięcia, ciśnienia, że dojdzie do perspektywy, że może dojść do perspektywy kolejnych walk, to jest jakby jedna sprawa. Druga sprawa to jest, to jest pytanie o przyszłość relacji Izraela z Iranem i to jest jedna z najważniejszych kwestii, jeśli chodzi o drugą kadencję prezydencką Donalda Trumpa. czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku ukazał się bardzo interesujący wywiad z Wołodymyrem Zełenskim przeprowadzony przez brytyjskiego dziennikarza Piersa Morgana. Tutaj oczywiście warto wspomnieć, przypomnieć, że kadencja prezydencka Zełenskiego wygasła dwudziestego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, wygasła na mocy Konstytucji Ukrainy, no ale przez sporą część kolektywnego Zachodu nadal Zełenski jest traktowany jako prezydent, mimo tych sporów, które się toczą, sporów prawnych, które podkreślają, że ustawa o stanie wojennym i jakakolwiek zresztą inna ustawa nie może stać w hierarchii prawa wyżej od konstytucji, która jest ustawą zasadniczą. Stąd bardzo często teraz już także w Stanach Zjednoczonych na przykład mówi się o konieczności jak najszybszego zorganizowania wyborów prezydenckich. Natomiast ten wywiad przeprowadzony przez Morgana, długi, obszerny, Poruszył sporo wątków istotnych, strategicznych dla bezpieczeństwa naszego regionu i warto się temu przyjrzeć. Już na samym wstępie warto podkreślić, że został poruszony temat ewentualnego członkostwa Ukrainy w NATO i Zełenski wprost powiedział, że jeżeli Ukraina nie otrzyma, jak to określił, natychmiastowego członkostwa w Sojuszu Północnoatlantyckim, no to wówczas oczekuje, że Stany Zjednoczone zapewnią alternatywne gwarancje bezpieczeństwa dla jego, dla jego kraju. No i wpadło wprost takie oczekiwanie, że Ukraina otrzyma broń jądrową. Jeśli nie zostanie przyjęta Ukraina do NATO, to wówczas zdaniem Zełenskiego powinna otrzymać alternatywną gwarancję bezpieczeństwa, taką jak broń jądrowa. No, pytanie, kto miałby Ukrainie przekazać taką broń jądrową? Wydaje się to kompletnie oderwane od rzeczywistości. Podobnie zresztą jak oczekiwanie natychmiastowego członkostwa w NATO. No, jeżeli przez ostatnie trzy lata Ukraina nie została przyjęta do Sojuszu Północnoatlantyckiego, jeżeli żaden kraj oficjalnie nie wysłał swoich kontyngentów wojskowych na pomoc Ukrainie, to pytanie, dlaczego teraz miałyby się te państwa NATO decydować na to? Właśnie, na taki, na taki wariant wejścia w bezpośrednią konfrontację militarną, w bezpośrednią wojnę z Federacją Rosyjską i oczywiście ze wszystkimi sojusznikami Rosji w ramach chociażby O D K B, czyli Organizacji Układu o Bezpieczeństwie Zbiorowym. No jest to absolutnie oderwane od rzeczywistości. Druga sprawa to jest kwestia samej broni jądrowej. Jakby sobie to Zełenski w ogóle wyobrażał? To jest moim zdaniem oczywiście tylko i wyłącznie element pewnych, pewnych negocjacji. To jest element tej całej układanki transakcyjnej, których głównym oczywiście punktem odniesienia jest Donald Trump, który wprowadził właśnie takie twardsze, bardziej, no, można powiedzieć, realistyczne zasady uprawiania polityki przez, przez Stany Zjednoczone. Widać, że tutaj trwają bardzo takie burzliwe negocjacje. To jest kwestia i dostępu do zasobów naturalnych Ukrainy, i do metali ziem rzadkich, i do, do innych oczywiście także dla koncernów amerykańskich, także dla globalnych, ponadnarodowych koncernów. Niemniej jednak Zełenski dość, dość tak powiedziałbym trzeźwo w pewnych momentach tego wywiadu ocenia to, że no jednak przy, przystąpienie do NATO, do NATO dla Ukrainy może zostać opóźnione nawet o dekady. Padły takie określenia w tym, w tym wywiadzie. No to to jest oczywista sprawa, że nie ma najmniejszych szans, aby w dającej się przewidzieć perspektywie nie tylko Ukraina przystąpiła do NATO, ale nawet żeby odzyska, odzyskała Krym czy Donbas, o czym tak często mówił i mówi jeszcze po dziś dzień właściwie prezydent na przykład Andrzej Duda, gdzie już spora część polityków ukraińskich na czele właśnie z Wołodymyrem Zełenskim mówią wprost, że no, w dającej się przewidzieć perspektywie nie ma na to możliwości, aby właśnie odzyskać Donbas czy, czy Krym. No cóż dopiero mówić o przystąpieniu, o przystąpieniu do NATO. Widać zresztą, że w samym NATO, w samej Unii Europejskiej rośnie koalicja państw, które są bardzo niechętne wobec dalszego finansowania Ukrainy. Widać zresztą te wszystkie konsekwencje, jeżeli chodzi o O to, o, o to więc jest oczywiście pytanie, kto będzie dalej finansował Ukrainę, bo to nie chodzi tylko o finansowanie milionowej armii, jak to lubi podkreślać Zełenski, chociaż pytanie oczywiście, ile z, z tego miliona jest realnie w polu, ile jest realnie zmobilizowanych i, i w siłach zbrojnych Ukrainy. Natomiast no, pytanie, co dalej z finansowaniem państwa ukraińskiego, które jest bez tej kroplówki finansowej z Zachodu po prostu niewydolne. No i tu trzeba jasno powiedzieć, że nikt dzisiaj nie ma na to żadnej, żadnej recepty, żadnego remedium. To, co przedstawił Zełenski w tym wywiadzie, jest absolutnie oderwane od rzeczywistości, tak jak powiedziałem. Natomiast ten styl transakcyjnej polityki, który prezentuje Donald Trump, no, będzie niewątpliwie rzutował na, na, na bezpieczeństwo regionu. No i pytanie oczywiście, jak się to będzie przekładać na bezpieczeństwo państwa polskiego, co dalej z tą całą rzeszą migrantów z Ukrainy. To jest właśnie fundamentalne pytanie z punktu widzenia interesu państwa polskiego. Musimy jasno powiedzieć, że w naszym dobrze pojętym interesie jest jak najszybsze zakończenie wojny na Ukrainie i powrót, powrót imigrantów, czy obywateli Ukrainy, którzy są imigrantami w takich krajach jak Polska, do swojej ojczyzny, czyli na Ukrainę. Dziękuję Państwu za uwagę.